Dzień dobry Państwu w ten chyba w końcu pogodny dzień. E, wszystkim osobom, którym się jeszcze nie widziałem, e, chciałem złożyć życzenia, e, by ten rok nowy był dużo lepszy w prowadzonej przez Państwa działalności gospodarczej, e, by zmiany podatkowe nie były już tak mocne i tak nie, nazwijmy to, konkretne, jak były w poprzednich latach. E, chyba raczej tak się zapowiada, ponieważ nowy rok, e, już mamy zapowiedź, że największa zmiana tegoroczna, czyli K S E F, została już przesunięta na późniejszy okres. Między kwietniem a majem Państwo oczywiście poinformujemy, jak rząd poda datę wejścia K S E F-u. Bo K S E F, proszę Państwa, wejdzie tak czy tak, tylko jest przesunięta jakby data wejścia tego, y, systemu. Jednakże dzisiejsze nagranie, jakby można powiedzieć informacja, jest w dużej mierze prze-, przeznaczona do innej rzeczy, która się u, w, u nas w firmie zmieniła. Z dniem pierwszego lutego połączyliśmy się z innym biurem rachunkowym. Jest to Biuro Rachunkowe Maritoros S A. Jest to biuro z Krakowa, które posiada kilka oddziałów, zatrudnia ponad sto osób. E, ma jakby swoje roboty do pewnych rzeczy, które Państwo mogą na przykład pomóc, e, też w prowadzonej działalności, ale też nam w księgowości ułatwią życie i kontroling, tak, wewnętrzny. E, ponadto nic się Państwu nie zmienia w zakresie prowadzonej obsługi księgowej Państwa firmy, ponieważ osoby księgujące zostają te same. E, ja dla Państwa jestem do dyspozycji w zakresie doradztwa podatkowego, e, więc te najważniejsze chyba mi się wydaje czynniki, które Państwo mieliście. Oczywiście zostaje w tym samym miejscu siedziba firmy, e, więc dla Państwa żadnej zmiany nie ma. Może być tylko ta zmiana w postaci, e, jakby nagłówka, e, firmy, tak? E, konto bankowe oczywiście do zapłaty za usługi rachunkowe pozostaje te same. E, w biurze będzie kierownik biura, pani Agnieszka Kupczak, która będzie zajmowała się wszystkimi sprawami, e, nazwijmy to organizacyjnymi, organizacyjno-księgowymi. E, będzie, jak będzie Państwo jakiś problem, nie wiem, z płatnością faktury, e, z wyjaśnieniem, z ustaleniem cenowym, to proszę do pani Agnieszki się zgłaszać. W dzisiejszym dniu wyjdzie do Państwa mail, e, z informacją na ten temat, z opisem firmy, którą się połączyliśmy, jak i też, e, kontaktem do pani Agnieszki w zakresie adresu mailowego, jak i numeru telefonu komórkowego. E, mam nadzieję, że jak rozwiałem jakby Państwa wszystkie pytania i wątpliwości, w sytuacji, w której by były jeszcze jakiekolwiek pytania, e, bardzo proszę o, e, kontakt telefoniczny, udzielę Państwu tych odpowiedzi. Dziękuję Państwu i życzę miłego dnia. Do widzenia.